Witam Was. Wielokrotnie się zastanawiałem, czy w ogóle dobrze robię, że podjąłem wyzwanie kandydowania na radnego w dzielnicy Targówek w Warszawie. Oczywiście było to poparte wieloma rozmowami. Niemniej, jako człowiek pracujący zawsze na własny rachunek, miałem poważne wątpliwości. Mimo że jestem politologiem i jak gdyby znam politykę od kuchni, nigdy polityką się nie zajmowałem, ponieważ raczej mi się źle kojarzyła, patrząc na nasze elity polityczne, które zrobiły z tego teatr. Jednocześnie nie podoba mi się, że do wyborów dzielnicy, do wyborów samorządowych startują politycy. Tak jak powiedziałem, nie należałem nigdy do żadnej partii politycznej, a w tej chwili z uwagi na przemyślenia, doświadczenia postanowiłem spróbować ze stowarzyszenia zwykłego Nasz Targówek. Moja historia jest dość zagmatwana, ponieważ stan wojenny zatrzymał mnie w Polsce. Generał Jaruzelski, wprowadzając stan wojenny 13 grudnia, no praktycznie przekreślił moje plany wyjazdu, ucieczki do Niemiec, tak jak większość moich rówieśników w latach 80. Porzucała ten system i Tempelhof było tą oazą wolności. Wszyscy żeśmy o tym marzyli, nawet sam myślałem z kolegami jako mechanik lotniczy ówczesny w szkole średniej, żeby porwać samolot i po prostu wyjechać z tego kraju, w którym nic dobrego się nie robi. Tak czy inaczej, nigdy nie aspirowałem do żadnej partii politycznej, zajmowałem się własną działalnością gospodarczą, którą notabene do tej pory kontynuuję, mam nadzieję, z dobrym skutkiem. Natomiast na pytanie, dlaczego się zdecydowałem, odpowiedź nie jest prosta. Natomiast mam dość otaczającej nas głupoty, ignorancji i upolityczniania wyborów samorządowych. To się tak nie powinno dziać. Samorząd to jesteśmy my wszyscy. Samorząd to jest nasza mała ojczyzna. Nikt nie powinien próbować za nas meblować naszego domu czy decydować za nas. I stąd ta decyzja. Oczywiście zastanawiałem się, cóż mogę wyborcom obiecać albo co powinienem obiecać. I najzwyklejsza rzetelność nakazuje powiedzieć, że obiecać nie mogę nic, ponieważ nigdy nie pracowałem w samorządzie, nie wiem, jak te mechanizmy funkcjonują, na ile jest to wszystko upolitycznione.
Natomiast jedyne, co mogę na pewno obiecać, to zawsze być, wyborco, do twojej dyspozycji, służyć najlepszą wiedzą i doświadczeniem, ponieważ to ty, wyborco, wiesz najlepiej, co powinno się zrobić. Ja mogę tylko pomóc, natomiast nie mogę obiecywać, ponieważ to by było nieuczciwe. Skończyłem na tym, że nic nie mogę ci, wyborco, obiecać, bo byłoby to nieuczciwe i takie obietnice są po prostu nic nie warte. Ale zapewne chciałbyś się dowiedzieć, co konkretnie w przyszłości chciałbym zrobić. Otóż głównymi obszarami mojego zainteresowania, elementami, na które chciałbym zwrócić uwagę, będzie kilka obszarów. Uważam, że najważniejszym jest aktywizacja zawodowa mieszkańców w zakresie działalności gospodarczej. To jest to temat mi najbardziej bliski, ponieważ nikt tak sobie najlepiej sam nie pomoże, jak właśnie my sami. A więc nie należy się bać rozpoczynania działalności gospodarczej. Trzeba życie brać we własne ręce, nie słuchać doradców, tylko po prostu spróbować. Mimo że łatwo nie jest, ale wy, młodzi szczególnie, macie w tej chwili bardzo dużo możliwości, możliwości, które musicie wykorzystać. Nikt za was tego nie zrobi. Musicie to zrobić sami, a ja mogę zrobić wszystko, co będzie możliwe, żebyście mogli działalność otwierać bezboleśnie, bez zbędnego czasu i żebyście mogli po prostu działać, pracować na siebie. Przecież nie możecie pracować na umowach śmieciowych z ubezpieczeniem 45 zł na przykład na umowie stałej o pracę. To jest co najmniej dziwne. Kolejnym obszarem, jeżeli chodzi o targówek, jest całodobowa dostępność obiektów sportowych dla młodzieży. No przecież chodzę tutaj po targówku i widzę, młodzież się szwenda po murkach, po parkach, gdzie jest przeganiana i kontrolowana przez Straż Miejską czy policję. Przecież obiekty sportowe, ta infrastruktura powinna być dostępna całodobowo. Można sobie pograć w piłkę, można się spotkać z przyjaciółmi, można robić wiele ciekawych rzeczy, a niekoniecznie chodzić gdzieś w miejsca ciemne i niejasne. Kolejnym etapem, kolejną kwestią, która mnie bardzo interesuje, to jest rozwój darmowej infrastruktury internetowej. No, nie może być sytuacji takiej, że ludzie, część ludzi, część młodzieży jest wykluczona społecznie, nie ma dostępu do internetu, czy chociażby nawet w szkołach, gdzie powinien być ten internet Wi-Fi ogólnie dostępny, są z tym problemy. Sami nauczyciele nie wierzą w ogóle w sens książek elektronicznych. No przecież wystarczy wziąć dowolny plecak dziecka, czy ze szkoły podstawowej, czy z gimnazjum, czy ze szkoły średniej. Przecież to waży 10-15 kilo. To są już inne czasy.
W tą stronę powinno się iść. Natomiast jak widać, nawet wśród nauczycieli nie spotyka się to z akceptacją. Wyśmiewa się dziennik elektroniczny i wiele aspektów z tym związanych. Kolejną kwestią jest oczywiście ożywienie w zakresie kultury i sztuki. Myślę tutaj o Parku Bródnowskim, o piknikach, które tam powinny być, o koncertach. Tak jak wspominałem, mam trzech synów blisko pełnoletnich lub pełnoletnich. I oni sami twierdzą, brakuje imprez kulturalnych, brakuje imprez, gdzie ta młodzież mogłaby się integrować, brakuje imprez ogólnych. Tak więc ożywienie w zakresie kultury i sztuki jest elementem spajającym naszą społeczność i tutaj jest naprawdę bardzo dużo do zrobienia. No i ostatnia rzecz, która być może wyda się wszystkim, którzy mnie w tej chwili oglądają, jako bardzo dziwna, ale ja pamiętam czasy lata 70. Do ostatniej połowy lat 70., kiedy to w szkołach rzeczą normalną były gabinety lekarskie i stomatologiczne. No nikt mi nie powie, że takie gabinety nie mogłyby z powrotem wrócić do szkół, do placówek oświatowych, chociażby nawet na zasadach rynkowych. Przecież dla lekarza, ja teraz mówię z punktu biznesowego, dla lekarza mieć kilkuset pacjentów do permanentnej opieki, kontroli, to są olbrzymie pieniądze. Więc to by były placówki, które praktycznie samo by się finansowały. Tu nie ma z tym większego problemu. Natomiast wydaje mi się, że jest pewna niechęć społeczna, bądź niemoc, bądź niewiara w to, że można to zrobić. A to jest elementarna podstawa. Ja nie chcę już wspominać o sytuacjach takich, że narzekamy dookoła na wszystko, ale proszę Państwa, jeżeli w toaletach, w ośrodkach oświatowych brakuje mydła i papieru toaletowego, to nie jest to wina żadnego systemu. To jest wina ludzi, którzy nie są zainteresowani, żeby to zmienić. Ludzi, którzy zawsze mówią, to jest system, ja nic nie mogę, ja tylko tu pracuję. To jest nieprawda. To wszystko zależy od nas. I do tego będę Państwa namawiał. Zróbmy coś sami. I pamiętajcie Państwo, ja przynajmniej mam takie wrażenie, oglądając telewizję, słuchając radia, jeżeli wychodzi polityk z elity, z głównego nurtu i mówi, że on coś robi dla Polski, to ja się zaczynam bać, ponieważ ja mu po prostu nie wierzę. Człowiek najpierw robi dla siebie. Jak robi dla siebie i wyjdzie mu to dobrze, to skorzystają inni. Natomiast wielkie słowa robię dla Polski, ja oczywiście nie robię tego dla siebie, powodują, że ja tracę zaufanie. A zaufanie jest elementem najistotniejszym i w mojej pracy, i w relacjach z państwem. Tak więc na koniec powiedziałbym, wyborco, nic ci nie obiecam. Mogę być jedynie narzędziem w twoich rękach, bo to ty wiesz najlepiej, co należy zrobić. Ja mogę tylko pomóc. Na ile? Nie wiem. Natomiast poradzę ci. Wybieraj mądrze. Pamiętaj, że wszyscy pracują nad tobą. Prasa, radio, telewizja chcą, żebyś myślał tak, jak oni sobie tego życzą. A my jesteśmy samorządem. To jest nasza mała ojczyzna i tylko od nas zależy, jak sobie tą małą ojczyznę umeblujemy. Dziękuję bardzo.